Witam serdecznie, moi drodzy. Pamiętajmy o tym, że żyjemy w niezwykłych czasach, moi drodzy, i mamy wielką szansę, już ją w większości, wydaje mi się, wiele osób już ją wykorzystuje w tym momencie. Mamy wielką szansę, aby w końcu wyjść po wielu, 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 wielu latach z tych różnych negatywnych schematów, negatywnych, nałożonych na nas wbrew naszej woli. My się na to, powiedzmy, zgodziliśmy, bo nie zdawaliśmy sobie sprawy, moi drodzy, z tego, w co się pakujemy, tak? I na przestrzeni lat wiele takich sytuacji możemy sobie y, odszukać, tak? Ale wracamy, moi kochani, do tu i teraz. Zobaczcie, wszyscy tak teraz y, jest taki, nie wiem, między ludźmi wynikają różne teraz znowu podziały, tak? No to normalne, że to jest strategia y, właśnie korpo-, ko-, ko-, korporacyjnych, korporacyjnych y, rządów, które starają się podzielić ludzi na jak, na, na jak naj, na jak najmniejsze grupki, no bo takimi grupkami lepiej się manipuluje i rządzi. Zobaczcie, słuchajcie, szczepionki, maski i tak dalej. No jak można, mówię, jak można się, słuchajcie, szczepić czymś, co nie przeszło żadnych, żadnych wyników, żadnych prób klinicznych. Jak można stwarzać szczepionkę bez wyse-, wyselekcjonowania wirusa? Jak, moi drodzy, można chodzić w jakichś szmatkach, na które już coraz więcej wychodzi różnych negatywnych, niekorzystnych materiałów, co tam w tych maskach czy tam szmatkach siedzi różnych. I słuchajcie, moi drodzy, zobaczcie sobie to, mm, jaki to ma sens wszystko, jaki to ma wszystko sens. I kochani, zweryfikujmy wiedzę, zweryfikujmy to, na co oddajemy swoją, swoją uwagę, energię, tak? Przypomnijcie sobie kiedykolwiek, czy kiedykolwiek rząd chciał dla zwykłego człowieka y, dobrze. Czy rząd cokolwiek zrobił dla zwykłego obywatela, aby, y, aby poczuł się lepiej, aby zwykły człowiek mógł poczuć się wolny, aby zwykły człowiek mógł poczuć się, nie wiem, że nie jest niczym ograniczany. A tutaj, słuchajcie, na każdym kroku mamy y, jakieś różnego rodzaju, wiecie, straszenia, ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. I co gorsza, y, słuchajcie, wielu ludzi, no, dalej wierzy to, nie? Ja, ja myślałem, że to jest może tylko, y, nie wiem, że osoby starsze tak bardzo wierzą w system, że osoby starsze bardzo wierzą w Matrixa, że mają to zakorzenione. Ale nie, słuchajcie, ostatnio y, tam z moich jakichś tam byłych znajomych, starszych znajomych pojawił się, jeden z znajomych tam zaszczepił się i tak dalej. I słuchajcie, yy, co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie to, że wiele osób tam gdzieś tam w podobnym wieku pisze do niego, skąd to masz, dawaj, my też chcemy, dawaj, ja już pierwsza, ja już tu pierwszą, ja już drugą, ja już trzecią. No to dla mnie to takie osoby są właśnie, jakby to powiedzieć, yy, nie że nieodpowiedzialne, ale mm, no nie wiem, no niemyślące, tak? No bo jeżeli pozwalasz sobie ingerować we własnym organizmie jakąś substancją, co nie wiadomo co to jest, gdzie mówię, przypomnę jeszcze raz, ani producent, ani państwo nie ponosi y, odpowiedzialności za skutki uboczne, gdzie jeszcze wiecie, tam dziesięć innych komentarzy, że y, o super, ja takim, ja takim, no y, ja, u mnie tylko ręka zdrętwiała, y, u mnie tylko przez trzy dni ręka zdrętwiała, a tak to żadnych innych strasznych nopów nie miałam. No to ja, ja tym bardziej gratuluję tam niektórym, wiecie, no y, jakby to powiedzieć, rozumowania inteligencji, czy jakby to nazwać, że po super szczepionce, którą wszyscy zapewniają, osoba w wieku trzydziestu lat, bo była to osoba, która miała około trzydziestu lat, miała zdrętwienie ręki i to był jej jedyny objaw uboczny i ona jest zadowolona, że słuchajcie, jest super i teraz jest, i teraz jest odporna. A to pomyślmy w drugą stronę, już wiele osób tak widziałem, że to rozkminia. Pomyślmy w drugą stronę, te osoby, które dadzą się, dają się zaszczepić, to one stają się nosicielami wirusa i one go rozprzes-, rozprzestrzeniają, rozpowszechniają. No bo idźmy jeszcze raz do logiki. Słuchajcie, Bóg, tak? Bóg, stwórca, energia, źródło, nazwijmy to jak chcemy. Jeżeli tworzy człowieka istotę, no to co myślicie, że mówi, nie no stary, słuchaj, musisz się szczepić co roku, albo najlepiej co pół roku na wszystko, no bo inaczej umrzesz, tak? I to mówię, tyczy się to y, i dzieci małych, i Haniu, i tyczy się to i dzieci małych, i y, do osób dorosłych, tak? No bo jeżeli, nie wiem, no mówię, Bóg, stwórca, energia robi coś, no to to jest z góry, wiecie, no idealne, perfekcyjne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Nie ma jakichś, y, jakby to powiedzieć, niedomówień, niedociągnięć, tak? A tutaj wychodzi na to, że oni są mądrzejsi od Boga i od Stwórcy, tak? Dalej, mówię, myślimy, wyciągamy wnioski, słuchajcie, lekarze w mainstreamowi lekarze w telewizorku i tak dalej, no to wszyscy widzą, jaką ideę wyznają, waluta mamona i do przodu, tak? Tak samo mówię, celebryci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie tam, nie wiem, Doda, Górniaczka. Robią swoje kobiety, mówią prawdę i mają w nosie, co kto myśli, tak? I tak samo każdy z nas nie powinien się przejmować tym, kto co o nas pomyśli, bo to najważniejsze jest to, co my sami o sobie myślimy. Najważniejsze jest to, co my sami uważamy o sobie i najważniejsze jest to, jak my czujemy się ze sobą. Jeżeli my kochamy siebie, akceptujemy siebie, no to wszystko się fajnie zaczyna y, układać, a jeżeli mamy jakieś wewnętrzne zgrzyty, nie jesteśmy w stanie zaakceptować, pokochać siebie, no to jak możemy pokochać kogoś innego, tak? Zobaczcie, Austria. Teraz takie informacje sobie wypisałem. Austria, dwudziestego trzeciego marca. Wyrok, moi drodzy, był, że testy te śmieszne P C R do kosa, do kosza, tak? Doktor Bodnar. Wczoraj był wywiad w Polsacie. Oczywiście na stronie Polsatu jest y, skrojona wersja, że y, mówione jest tylko o tym, że y, ta amadatyna, czy jak tam się nazywało, że leczy, spoko i tak dalej. Tu pojedziemy. Że leczy, spoko i tak dalej, y, ale nie ma tego, jak doktor przez cztery minuty mówi, że rząd przez rząd zginęło ponad siedemdziesiąt tysięcy osób, tak, które nie powinny zginąć, no bo zginęły na inne choroby, gdzie nie miały wsparcia. Zobaczcie teraz w radiu już tam dalej się to roz, rozciąga, że mówią, że osoby, dzisiaj umarło pięćset osób, z czego dwadzieścia trzy tylko na COVID, a czterysta osiemdziesiąt tam ileś miało z choroby współistniejące, no bo klepany jest wszędzie COVID, patrzymy grypa wstecz, tak? Wychodzimy z tego, słuchajcie, im się kończy czas i oni dlatego tak straszą, dlatego tak starają się ludzi jeszcze dociskać, gnębić, za przeproszeniem tak gnoić, pokazywać swoją tą, nie wiem, wyższość, lepszość, no nie wiem, takie, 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 takie niskowibracyjne instynkty, tak, że o, jestem lepszy, bo uważam lepiej. Tak samo wiele ludzi, wiecie, pracują w korporacjach, w innych jakichś tam y, systemowych zawodach, no to oni to już są, wiecie, pff, o, ty śmieszny, ty co ty tam nagrywasz, ja tu pracuję w korpo, siódmy rok, y, tutaj z medycyny, tutaj sprzedawałem jakieś leki, ja tu wiem wszystko, wszyscy są mili, tak? No, no, no słuchajcie, no kiedyś się, kiedyś kilka lat wstecz się gotowałem, a teraz mnie to bawi po prostu, że wiecie, gada do mnie jakiś ziomeczek albo koleżanka, co uważa się za O E i tłumaczy mi, jak to życie wygląda, jak to świat wygląda, nie? No spoko, fajnie, tylko to mówię, to nie jest moja perspektywa i y, ja mówię, to co ja mówię, to jest moje zdanie, moja perspektywa, moja ocena. Każdy jest na innym poziomie swojego rozwoju. No i y, słuchajcie, akceptujemy się, ale mm, akceptujemy się w taki sposób, że nie wywyższamy się, no bo jeżeli, tak jak mówię, o, noszą maseczki, nie noszą, o, jestem lepszy, bo nie noszę, no nie, nie o to chodzi. Nie noszę, bo jestem świadomy tego, że ma to więcej korzyści negatywnych, w sensie korzyści negatywnych, negatywnych skutków niż pozytywnych, tak? Więc to jest mój świadomy wybór i, i, i ja nikomu nie mówię, ej, zdejmij albo załóż. Nie, mnie to w ogóle nie interesuje, niech każdy robi to, co czuje z serca, tak? Czyli tak, doktor Bodnar powiedział, że wykończyli tyle osób. Doktor Rubas, dzisiaj tak samo, sprawdźcie sobie, siedemdziesiąt tysięcy mamy ponadprogramowych śmierci. Dalej, jeżeli pójdziemy krok dalej, połączymy sobie jeszcze teraz, widzieliście yy, drukowanie statystyk, że lekarze, lekarze rodzinni, lekarze rodzinni, moi drodzy, yy, teraz nie wysyłają chyba na, na te testy P C R, a jak wysyłają, to yy, nie, teraz nie wysyłają, ponieważ dziesiątego będzie, wiecie, zejście, będzie, będzie bardzo mało zachorowań i zakażeń, bo jest wiadomo Smoleńsk i tak dalej. Jeden dzień ma być okienko, a później tam podobno oni już zamykają wszystko dalej. Ale no, wiecie, no to jest od nas zależy, czy na to pozwolimy. Od ciebie, od jako jednostki, od ciebie właśnie jako jednostki zależy, czy na to pozwolisz dalej na ten cyrk, czy powiesz, hej, dziękuję, ja się z tego wypisuję, bawcie się sami, bawcie się w tej piaskownicy sami. I oni sobie zostaną w tej piaskownicy i uwierzcie mi, że po jakimś czasie sami siebie y, no, zjedzą albo przestaną akceptować, tak? No bo mm, to są ludzie, którzy od zawsze przelewają jad z jednego naczynka w drugie i sami sobie nic nie zrobią bez nas, więc oni nas potrzebują. No i mówię, drukowanie statystyk, no normalnie robimy testy, no to wychodzą na plus, no mówię, już widziałem tak samo, mówię, testy dodatnie, ujemne i tak dalej.
Ech, moi drodzy, jeszcze chciałem powiedzieć mm, o tym, że no, jak można dalej wspierać ludzi, którzy oficjalnie przez kilkadziesiąt lat śmieją się Polakom w twarz. No mówię, oni się uważają, to są, po pierwsze, to są wszyscy politycy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ma powiązania e, żydowskie, e, tak jak politycy na całym świecie, to są te korporacyjne rządy, które ten spektakl odgrywają, słuchajcie, odgrywają go, bo oni się uważają za władców i za panów, a my jesteśmy e, goje, tak? I, goju, i oni mają w tej torze, jeszcze raz mówię, Tora to jest ten, ten, Tora, dobrze mówię, tak mi się wydaje, ten spis właśnie tych ich praw, załóżmy taka ich, powiedzmy, nie wiem, Biblia albo coś. I moi drodzy, oni tam mają napisane normalnie, że mogą kłamać gojów i tak dalej, i tak dalej, bez żadnych konsekwencji, że gojów można okłamywać, okradać i coś tam jeszcze bez konsekwencji, to jest okej. No i tak patrząc z perspektywy na scenę polityczną, no to ci ludzie jawnie kłamią przez x lat i nic się nie zmienia, więc słuchajcie, gościu Morawiecki mówi tam w tej Magdalence, czy gdzie to było, co ich złapali, że za, za tego, za miskę ryżu, żeby pracować i tak dalej, i tak dalej, a ludzie idą na niego głosują, ty. No to przepraszam, z kim jest coś nie tak? No to ci ludzie sami się proszą, ci co nadchodzą i to, nie wiem, uczestniczą w tych różnych cyrkach, yy, sami siebie, to jest takie samobiczowanie moim zdaniem, no bo typ śmieje się, śmieje się całemu narodowi w twarz, jak większość tych, mówię, yy, polityków i tak dalej, a ludzie chodzą i na nich głosują, nie? Ludzie chodzą, oddają swój czas, energię, głosują, wybierają i tak dalej. To, to jest tak, jakby sam sobie ktoś, wie, wiecie, no, kontrolnego plaska co jakiś czas yy, wypłacał, no bo jak można to nazwać, że typ jedzie po narodzie, mówi krótko ich trzymać za ryj, miska ryżu, bo uwierzyli, że może być coraz lepiej, a tak nie będzie, trzeba ich przygnoić, tak? Więc no zastanówcie się sami, jaki to ma sens, no i gdzie my jesteśmy, co my robimy, tak? Moi drodzy, żyjemy w czasach, mówię, rewolucyjnych, przełomowych, które, yy, których jesteśmy częścią tej transformacji, moi drodzy. I im więcej z nas poczuje to, że to wszystko, co gada, to, to pudełko, to, to pudełko, co gada w tym telewizorku, albo te wszystkie informacje, które mówią, to są nic nie warte prośby. Prośby, błaganie, straszenie. Ja to tak odbieram, bo ani nie ma to jakichkolwiek, mówię, podstaw, nie wiem, już nie mówię nawet prawnych, ale no czegokolwiek. A drugie, to ja jestem wolnym człowiekiem, wolną istotą i mi nie będzie mówił jeden z drugim, co ja mogę, a czego nie mogę, skoro oni i tak to wszystko robią, bo stworzyli prawo i system cały dla nas i ludzie właśnie, ci, którzy najbardziej się powkręcali, osiągnęli, wiecie, jakieś y, pozycje, tam osiągnęli, słuchajcie, pozycje w systemie i tak dalej, to oni go najbardziej, oni tego systemu najbardziej bronią, no bo oni mają najwięcej do stracenia. Zobaczcie, cały, cały świat siedzi cicho, no bo jakby wszyscy zaczęli mówić, że to jest kłamstwo, cyrk, ściema i tak dalej, no to kasa nie idzie do, e, kasa nie idzie do piłkarzy, kasa nie idzie do lekarzy, kasa nie idzie do prawników, no bo wszyscy by się wyrzeknęli tego, co system stworzył i wyrzeknęliby się tego, co, w co wierzyli, w co zawierzali, tak? I to jest prawda, tak? Mark Twain powiedział, bodajże chyba to był on, że Łatwiej człowieka jest oszukać, niż wytłumaczyć mu, że został oszukany. I wydaje mi się, że wiele osób ma z tym największy problem, żeby stanąć przed lustrem i powiedzieć, kurde, słuchajcie, dałem się oszukać, nie, o różnych sytuacjach mówię, nie tylko o tej. Yy, dałem się oszukać, yy, byłem łatwowierny, nie wiem, oparzyłem tyłek, przyparzyłem rękę, ale wyciągnąłem wnioski. A tutaj wydaje mi się, że to jest problemem, że wielu z nas yy, boi się przyznać, że hej, kurde, no wyszedłem na, nie wiem, na, na osiołka, nie? Wyszedłem na osiołka, yy, no ale trudno, przegryzę to i pójdę dalej, no trudno, zdarza się, tak? A dużo ludzi ma chyba problem, że wiecie, o ego, nie, ja nie mogłem uwierzyć w kłamstwo, nie, to na pewno nie tak. I szukamy tysiąc innych rzeczy, aby, yy, aby po prostu, no, dalej nie, nie pokładać, nie wierzyć w to, że zostaliśmy oszukani. Więc moi drodzy, słuchajcie, budzimy się, świadomość, to nikt nam nie wmówi, mówię, jeżeli się na coś ty nie zgodzisz, jeżeli się na coś ty sam, sama nie zgodzisz, to nikt nie przyjdzie i ci nic nie zrobi. A, jeszcze się odniosę do tego spisu, bo wielu was pytało mi się o ten spis powszechny. Dodam jeszcze tutaj, tutaj, że firma Microsoft przeznaczyła jakieś tam ileś tam milionów czy miliardów na jakąś tam cyfryzację Polski, gdzie oczywiście Mateuszek Agenda dwa tysiące trzydzieści, czy jak on tam sobie to nazwał, Nowy Ład, wszystko jest napisane i oni teraz dane sobie będą chcieli, żeby Microsoft sobie miał nasze dane do przetwarzania i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, w niczym takim nie uczestniczyłem nigdy w życiu i nie zamierzam w ogóle w czymś takim uczestniczyć i jest to dla mnie taka sama ściema jak wszystko inne, co po prostu dochodzi do mnie z, z ścieko, ściekowiedzy po prostu tej mainstreamowej. To jest wszystko o kant pupci rozczaść można. Więc moi drodzy, nie będę się spisywał. Tak samo nie, nie będę składał tych deklaracji różnych suwerenów, bo to mówię, wszystko jest w naszej głowie, tak? Wszystko jest w naszej głowie, więc jeżeli my czujemy się, że jesteśmy ubezwłasnowolnieni, że jesteśmy e, ograniczeni przez coś, no to tak jest i nic z tego nie zmieni, więc musimy się wyzwolić najpierw w naszych głowach i sercach, a dopiero później możemy e, stać się wolnymi ludźmi e, w środku, tak? Możemy stać się wolnymi ludźmi, e, możemy poczuć się wolnymi ludźmi, wolnymi istotami, tak? No bo jeżeli ciągle wierzymy, że coś nas ogranicza, jakiś papierek, jeden, drugi, trzeci, piąty, no to, no to, no to to jest dalej iluzja moim zdaniem, tak? Więc prawdziwa wolność wynika z naszego serca, z naszej, z naszego, nie wiem, rozumowania, pojmowania świata, tak? I tak jak mówię, jeszcze raz powtórzę, weryfikujmy wszystko, kwestionujmy wszystko, pytajmy. Kto pyta, nie błądzi. No jest to bardzo mądre widocznie powiedzenie, ponieważ im dłużej o nim gdzieś tam mi się na swojej drodze, gdzieś im więcej zadaję pytań, tym więcej dostaję odpowiedzi, tak? I tego życzę każdemu z was, żebyśmy zadawali pytania, uzyskiwali odpowiedzi, żebyśmy się jednoczyli, żebyśmy wychodzili z tej iluzji, moi drodzy, bo o to chodzi, żeby wyjść i iść dalej. Pozdrawiam serdecznie.